Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie dzisiaj czytanie. Czy odważysz się poznać, co karty odsłaniają? Będzie to czytanie dla każdego ze znaków zodiaku. Dzisiaj będzie czytanie dla panny, także witajcie panienki. Pamiętajcie proszę o tym, że każde czytanie jest inne, energie mogą być podobne, ale nigdy nie będą się nakładać i nigdy nie będą takie same. Chcę, żebyście mieli to na uwadze. Hmm, oczywiście czytanie jest ogólne, więc bierzcie to, co potrzebujecie, to nie jest czytanie prywatne. Jeśli będzie z Wami rezonowało, bardzo proszę o łapkę w górę yy, i komentarze. Yy, To, co niepotrzebne, pamiętajcie, odrzucamy. Bierzemy tylko to, co z Wami rezonuje. Dobra, no to patrzymy, moje drogie panny. Muszę sobie zdjąć klapki, bo jest tak gorąco i jeszcze tutaj mi świeci słońce. Dobra, patrzymy. Patrzymy, kochani, co dla Was. Co chcą odsłonić karty dla panny? Co chcą przekazać karty dla panny? Jakie energie? Hmm. Dobrze, kochani. Kochani, część z Was y, będzie od czegoś odchodzić. Będziecie odchodzić od sytuacji, od ludzi, którzy y, nie spełniają Waszych oczekiwań. Będziecie odchodzić od ciężkości, będziecie to zostawiać za sobą. Będziecie szli w stronę Waszą, w stronę, w którą Wy sobie obraliście. Będziecie dążyć do swojego celu, który sobie obraliście. Zostawiacie za sobą ciężkość, zostawiacie za sobą ten taki trud, który powodował, że Wy utknęliście w miejscu. Będziecie od czegoś, kochani, odchodzić, zostawiać to za sobą. Czasami jest tak, że z pozoru wydaje się pięknie, z, poza, z pozoru wydaje się super komfortowo, ale jednak czegoś nam brakuje. Żeby się dowiedzieć, kochani, czego nam brakuje, musimy obrać inną drogę. Bo nie jesteśmy w stanie zrównoważyć sobie tego braku. I tutaj jest taka sytuacja, że może jesteście w sytuacji waszej życiowej dobrej, ale odczuwacie, kochani, odczuwacie, odczuwacie jakiś brak, czujecie, że to nie jest to, jest fajnie, wszystko pięknie, czuję się komfortowo, ale to nie jest moje miejsce na ziemi. I tak jakbyście po prostu szukali tego swojego miejsca, odchodzili w stronę tego waszego miejsca. Tak to się tutaj, kochani, rysuje. Dla części z Was mm, Tutaj natomiast będziecie, kochani, obierać inną drogę waszą życiową, ponieważ sytuacja, w której jesteście obecnie, spowodowała w was bardzo duże wyczerpanie. Jesteście bardzo zmęczeni, jesteście bardzo poturbowani i czujecie wewnątrz siebie, że musicie odejść. Ale yy, ta sytuacja, w której jesteście obecnie, nie pozwala wam tak łatwo odejść. Nie pozwala, nie chce was puścić, nie chce wam pozwolić odejść, a wy czujecie, że musicie, bo się udusicie. Yy, czujecie, że musicie odejść. Kochani, to będzie droga, yy, wy decydujecie się na odejście w drogę, która jest dla was nowa zupełnie, która jest dla was nieznana, która jest dla was obca. Ale wy się po prostu na to decydujecie, bo jest wam wszystko jedno. Ale sytuacja, w której jesteście obecnie, nie pozwoli tak łatwo wam się wyswobodzić z tych pętów, tak? Nie pozwoli wam tak łatwo odejść. Ona was będzie troszeczkę, ona was będzie troszeczkę ciągnęła. Ale moi drodzy, jeżeli przejdziecie przez te drzwi, nieznane dla was, yy, obce dla was, to mam wrażenie, że tam, kochani, ktoś wam pomoże. Tam znajdziecie rozwiązanie swojej sytuacji. Tam wam się rozjaśni w głowie. Nie jesteście gotowi na to, żeby odejść, ale wiecie dobrze, że musicie. Ktoś, ktoś, ym, ktoś lub coś spowoduje, że wy zmienicie swoje podejście do pewnych rzeczy. Mam takie wrażenie, bo szóstka mieczy, kochani, jest kartą bramą. To jest totalna zmiana w życiu. Jest wam na tą chwilę wszystko jedno. Gdzie pójdziecie, gdzie będziecie, co będziecie robić, ale wiecie, że musicie zmienić wasze życie. Dobrze, to jest dla części. Dla części z was, kochani, ktoś y, bardzo szybko mm, zmierza do was z jakimiś wiadomościami. Może czekacie, kochani, na jakieś wiadomości i te wiadomości bardzo szybko będą do was do, docierały. Ktoś po prostu ma coś bardzo ważnego wam do zakomunikowania. Zobaczymy sobie oczywiście te karty. Ktoś bardzo szybko pędzi do was z wiadomościami lub po prostu jest też tak, że wy, wy, kochani, macie w głowie obrany plan i do tego planu bardzo szybko zmierzacie. Bardzo szybko zmierzacie do, te, do tego celu, który sobie wytyczyliście. Nie patrzycie na przeszkody, które wam są rzucane pod nogi, brniecie po swoje. Tak też, kochani, może być. Dobra, patrzymy sobie w takim bądź razie, od czego będziecie odchodzić. Jaką drogę będziecie wybierać.
Drogę, która zapewni wam, drogę, która zapewni wam stabilizację w was samych. Wy chcecie się rozwijać, wy chcecie, wy chcecie nabywać wiedzy, wy chcecie poszerzać wasze horyzonty, a tutaj coś powoduje, że te wasze horyzonty niestety, ale nie są poszerzane, wręcz bym powiedziała, że są cofane. A wy chcecie, wy chcecie, kochani, poszerzać wiedzę, wy chcecie zrobić coś dla siebie, co będzie miało odbicie w przyszłości, czego plony będziecie zbierać w przyszłości. Będziecie dążyć do równowagi w dawaniu i braniu. Będziecie tyle, ile dajecie, tyle będziecie brać. Znajdziecie w sobie tą równowagę oczywiście, ale w obecnej sytuacji, w której jesteście teraz, trudno wam się jest do tego ustosunkować, ponieważ no, czujecie, że utknęliście. Dlatego jest, jest potrzeba obrania wytyczonego przez was celu. Odejścia od tego, co wam nie służy. Po to, żebyście wy mogli się realizować, po to, żebyście wy mogli znaleźć tą harmonię i ten balans w sobie. Po to, żebyście wy mogli zacząć robić to, co lubicie. I w przyszłości, kochani, zbierać plony. Obserwować to, jak się pięknie rozwijacie. No, tak to, kochani, widzę. Dobra? Bo macie poczucie jakiejś straty. Lub może być też tak, że ktoś nad wami, kochani, ktoś wami dyrygował, ktoś wami rządził, ktoś za was podejmował decyzje, ktoś nad wami dominował. Dlatego wy postanawiacie, kochani, obrać swoją drogę, ponieważ już nie możecie żyć w czymś takim. Macie dość po prostu. Macie dość i yy, na pozór pięknie, ale yy, pod im głębiej w sytuację, tym bardziej dusząco, niekomfortowo, negatywnie i toksycznie. Postawiacie na siebie, kochani. Mimo tego, że, mm, mimo tego, że może w, czegoś będziecie żałować, ale na zasadzie takiej będziecie żałować pięknych chwil, a przewaga jest chwil y, nieciekawych. Bo tutaj jest też dominacja, tutaj może być ktoś po prostu was chciał zdominować, ktoś chciał was ustawić pod siebie. Dlatego nie było tej równowagi w was. Yy, dlatego wy nie mogliście się rozwijać, wy nie mogliście robić to, co kochacie, tego, co kochacie. Hmm. Ja sobie zamknę okno, poczekajcie.
Dlatego decydujecie się o obraniu, o obraniu innej drogi waszej życiowej. O odejściu w swoją stronę. Dobrze. Zobaczmy w takim bądź razie, o co tu chodzi z tą sytuacją, w której y, czujecie, że musicie odejść. Bo jesteście bardzo mocno zmęczeni i przytłoczeni pewnymi rzeczami. Coś sprawiło w waszym życiu, że czegoś się nałożyło za dużo. Ktoś powiedział coś za dużo. Ktoś wiecznie coś od was chciał. Ktoś wiecznie oczekiwał od was coś, czego wy na tą chwilę przy tym dużym nadmiarze wszystkiego na raz nie mogliście zrealizować. I powiedzieliście, kochani, dość, bo jesteście wyczerpani. Jesteście wyczerpani, bardzo zmęczeni, bardzo przytłoczeni. Potrzeba jest odpoczynku. Jest takie troszeczkę jakby zamykanie was w takiej zagrodzie, wiecie o co chodzi? W takiej zagrodzie, gdzie tu macie być, tu macie pracować, tu macie żyć i nic poza tym nie robić. Macie dość. Macie dość, kochani. Sytuacja wasza życiowa na tą chwilę, mam wrażenie, bardzo mocno was przygniotła, bardzo mocno was y, przytłoczyła. Za dużo wszystkiego się nałożyło. I po prostu czujecie, że musicie zmienić wasze życie, bo to was wypala. Dlatego jest potrzeba odejścia. No i kochani, w momencie, kiedy wy podejmiecie decyzję, kiedy wy y, poukładacie siebie i y, ogłosicie tą decyzję o tym, że odchodzę, obieram swoją drogę, ponieważ już nie funkcjonuję, y, to kochani, wy poczujecie lekkość, poczujecie wolność, poczujecie radość, komfort, poczujecie, kochani, że żyjecie. Właśnie mi się świeczka wypaliła. Poczujecie, kochani, że żyjecie w tym momencie. Odzyskacie siebie. Otworzą się nowe propozycje czegoś. Otworzy się coś pięknego, coś nowego dla was. W momencie obrania przez was tej nieznanej, obcej dla was drogi. Ale wiecie, że musicie to zrobić, ponieważ obecna sytuacja, no, ciągnie was totalnie w dół. Stoicie w miejscu. Ale kochani, tu jeszcze będzie pięknie. Tu jeszcze będzie pięknie. Teraz wszystko zależy od was, jaką wy podejmiecie decyzję odnośnie waszego życia. Bo decyzja, kochani, w jakiejkolwiek dziedzinie waszego życia, decyzja należy oczywiście do was. Dobrze. Patrzymy w takim bądź razie. Szybkie informacje. Z czym to jest związane?
Odnośnie kogoś, odnośnie kogoś doświadczonego, odnośnie kogoś bardzo wrażliwego, bardzo empatycznego. Może to być, kochani, ktoś z was, ktoś z waszej rodziny lub z bliskiego waszego otoczenia. Te informacje będą dotyczyły tego człowieka. Wy będziecie wiedzieć najlepiej, czego dotyczy sytuacja, ale tutaj ktoś po prostu pędzi do was z informacjami lub to są informacje od tego człowieka do was. I teraz, teraz od was zależy, co zrobicie z tymi wiadomościami. Jak nimi pokierujecie. Tak to, kochani, widzę tutaj. Jesteście kreatorem swojego życia. Jak pokierujecie swoim życiem, tak to będzie wyglądało. Nawet gdyby wiadomości, które dostaniecie, nie były, nie były, nie były zbyt pozytywne, ale tutaj nie widzę negatywnych wiadomości. Ja tu, kochani, widzę bardzo pozytywne wiadomości. Dowiecie się, kochani, czegoś, co będzie miało bardzo duży obrót na waszym kole życia. Coś pójdzie do przodu, kochani, coś zmieni, jakaś informacja lub jakieś wiadomości lub cokolwiek. Coś takiego się wydarzy w waszym życiu, że na waszym kole życia będzie niesamowita zmiana. Tak jakbyście domykali pewien cykl waszego życia i otwierali kolejny. Może czekacie na jakieś bardzo ważne wiadomości. Odnośnie, nie wiem, odnośnie czegokolwiek. I te wiadomości, te informacje od kogokolwiek, czy z czymkolwiek związane, to, kochani, zmieni wasze życie, mam wrażenie. To zmieni wasze życie w bardzo pozytywną stronę. Tutaj jest jakaś bardzo pozytywna zmiana. Zostawianie ciężkości, zostawi- zostawianie za sobą tego, co powoduje, że stoimy w miejscu, coś, co powoduje, że się nie rozwijamy. Zamykacie te drzwi, otwieracie kolejne. Ale te kolejne drzwi, kochani, które otworzycie, to już będą, yy, za tymi drzwiami będzie to, co wy chcecie, to, jak sobie wykreujecie, to, jak sobie tym pokierujecie. To będzie wasze. Tu będzie jakaś bardzo pozytywna zmiana w waszym życiu. Czegokolwiek ona dotyczy, to wy będziecie wiedzieć najlepiej. Ale tutaj się zmienia coś na waszym kole życia. Jakiś obrót bardzo duży na waszym kole życia, kochani. Bardzo ładne macie karty. Bardzo ładne. Kochani, mam nadzieję, że ten przekaz mm, odpowiedział wam na pewne pytania. Dał wam po prostu odpowiedzi. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.